Śnieg spadał gęsto na dachy klasztoru świętego Benedykta w Tyńcu pod Krakowem tego grudniowego ranka 2019 roku, kiedy Janusz Kowalski zaparkował swój stary Ford Transit przed główną bramą. Był robotnikiem budowlanym z 30-letnim stażem, mężczyzną o szorstkich dłoniach i spokojnym usposobieniu, który przez lata narobił się doświadczenia w renowacji zabytkowych budynków. Tego dnia miał rozpocząć prace konserwatorskie w kaplicy klasztornej, które były planowane od miesięcy. Klasztor w Tyńcu był jednym z najstarszych w Polsce, założonym w 1044 roku przez Kazimierza Odnowiciela. Jego kamienne mury pamiętały wieki polskiej historii, przechowywały sekrety pokoleń mnichów, którzy tu żyli, modlili się i umierali w ciszy kontemplacji. Budowle klasztorne rozciągały się na wzgórzu nad Wisłą, a ich gotycka architektura robiła wrażenie nawet na tak doświadczonym rzemieślniku jak Janusz. Opat Marcin Nowak, 60-letni franciszkanin o siwych włosach i łagodnych oczach, powitał Janusza przy głównej bramie. Był mężczyzną wysokim i szczupłym, o twarzy naznaczonej latami modlitwy i kontemplacji, ale też czymś głębszym, cieniem smutku, który nigdy całkowicie nie opuszczał jego oczu. Pan Kowalski, prawda? Zapytał opat, wyciągając dłoń na powitanie. Bardzo się cieszę, że pan przyjął to zlecenie. Kaplica świętej Agnieszki pilnie potrzebuje renowacji, zwłaszcza północna ściana, gdzie wilgoć wyrządziła poważne szkody. Janusz skinął głową, zauważając, że w głosie opata pobrzmiewa nuta niepokoju, której nie potrafił do końca określić. Przez 30 lat pracy z klientami nauczył się rozpoznawać, kiedy ktoś coś ukrywa, ale postanowił nie drążyć tematu. Miał do wykonania konkretną pracę i na tym się skupił. Kaplica świętej Agnieszki znajdowała się w północno-wschodnim skrzydle klasztoru, dostępna przez długi korytarz wyłożony kamiennymi płytami. Ściany korytarza zdobili freski przedstawiające sceny z życia świętych, choć czas i wilgoć sprawiły, że wiele z nich było ledwo rozpoznawalnych. Kiedy Janusz wszedł do kaplicy, został uderzony jej surową pięknem. Niewielka kaplica, mieszcząca może 20 osób, była skromnie urządzona zgodnie z duchem franciszkanów. Ołtarz z białego marmuru dominował w przestrzeni, a witraże rzucały kolorowe refleksy na kamienną posadzkę. Północna ściana, którą miał remontować, wyraźnie nosiła ślady zniszczeń. Tynk odpadał w kilku miejscach, odsłaniając surowy kamień, a plamy wilgoci sięgały niemal do sufitu. Janusz rozłożył swoje narzędzia i zaczął oględziny ściany. Uszkodzenia były poważniejsze niż się spodziewał. Cała warstwa tynku będzie musiała zostać usunięta i założona na nowo. Rozpoczął pracę od najgorszego miejsca, gdzie tynk praktycznie sam odpadał od muru.
Podczas pierwszych dni pracy Janusz zauważył, że mnisi unikają kaplicy. Kiedy przechodził koło nich w korytarzach, przyspieszali kroku i spuszczali wzrok, jakby sam widok kaplicy wywoływał w nich niepokojące wspomnienia. Wieczorami, wracając do pensjonatu w Krakowie, gdzie się zatrzymał, Janusz nie mógł pozbyć się wrażenia, że w tym miejscu działo się coś, o czym mu nie powiedziano. Właścicielka pensjonatu, pani Maria Wąsik, kobieta po 60 o żywych oczach i pamięci słonia, okazała się kopalnią informacji o okolicy. Kiedy Janusz wspomniał, że pracuje w klasztorze w Tyńcu, twarz kobiety spoważniała. Ach, ten klasztor, westchnęła, nalewając mu herbatę w małej jadalni pensjonatu. To miejsce naznaczone tragedią. Nie wiem, czy ojciec opat panu opowiedział o tym, co się tam stało w 1978 roku? Janusz pokręcił głową, a pani Maria usiadła naprzeciwko niego, ściszając głos do szeptu. Zniknęło tam trzech młodych mnichów. Po prostu pewnej nocy rozparowało się w powietrze, jakby ich ziemia pochłonęła. Poszukiwania trwały miesiącami. Zaangażowano milicję, wojsko, setki ochotników, ale nigdy ich nie znaleziono. Historia, którą opowiedziała pani Maria, sięgała jesieni 1978 roku, okresu szczególnie trudnego w Polsce. Kraj przechodził przez polityczne zawirowania, a Kościół znajdował się pod stałym nadzorem władz komunistycznych. W tym napięciu i niepewności zaginięcie trzech mnichów zostało początkowo potraktowane przez władze jako mało istotne zdarzenie. Trzej zaginieni to byli młodzi franciszkanie, którzy przybyli do klasztoru kilka miesięcy wcześniej. Brat Antoni Kowalczyk, 23-latek z Nowego Sącza, człowiek o pogodnym usposobieniu i głębokiej wierze. Brat Stanisław Mazur, 25-letni pochodzący z Tarnowa, znany z zamiłowania do studiowania starożytnych tekstów religijnych. I najmłodszy, 19-letni brat Michał Nowicki z małej wioski pod Oświęcimiem, który dopiero co złożył pierwsze śluby zakonne. Według relacji pani Marii, trzej mnisi zniknęli w nocy z 15 na 16 listopada 1978 roku. Rano, kiedy dzwon wzywał na jutrzenkę, nie stawili się w kaplicy. Ich cele były puste, łóżka pościelone, jakby w ogóle w nich nie spali. Co więcej, wszystkie ich osobiste rzeczy pozostały na miejscu. Brewiarz, różańce, listy od rodzin. Najdziwniejsze było to, kontynuowała pani Maria, że wszystkie drzwi klasztoru były zamknięte od środka. Bramy głównej nikt nie otwierał, a mury były za wysokie, żeby można było po nich wejść czy zejść bez drabiny. Jakby ci trzej młodzieńcy po prostu Zniknęli. Janusz słuchał z rosnącym zainteresowaniem, ale też z pewnym sceptycyzmem. W końcu minęło już ponad 30 lat, a ludowe opowieści mają tendencję do urastania z czasem. Postanowił jednak dyskretnie wypytać o tę historię innych mieszkańców okolicy. Następnego dnia, podczas przerwy na lunch, Janusz poszedł do małej restauracji w Tyńcu, popularnej wśród miejscowych. Właściciel, pan Józef Król, okazał się być mieszkańcem tej miejscowości od urodzenia i dobrze pamiętał wydarzenia sprzed lat. Och tak, pamiętam tamten czas bardzo dobrze, powiedział pan Józef, wycierając ręce w fartuch. Miałem wtedy 25 lat i właśnie przejąłem restaurację po ojcu. Poszukiwania tych mnichów to było coś. Połowa wsi brała udział w przeszukiwaniu lasów. Sprawdzano każdą jaskinię w okolicy, nurkowie przeszukiwali Wisłę. Pan Józef opowiedział, że śledztwo prowadziła milicja pod kierownictwem porucznika Tadeusza Kowal, funkcjonariusza z długoletnim doświadczeniem, który podszedł do sprawy bardzo poważnie pomimo politycznego klimatu tamtych czasów. Kowal był człowiekiem rzetelnym, który nie dawał się zniechęcić przeszkodami stawianym przez władze partyjne. Porucznik Kowal był przekonany, że mnisi nie uciekli z własnej woli, wyjaśnił pan Józef. Znał ich osobiście, bo często rozmawiał z nimi, kiedy przychodzili do miasta. Mówił, że to byli młodzi ludzie pełni wiary, którzy nigdy nie opuściliby klasztoru bez pozwolenia przełożonych. Śledztwo ujawniło kilka niepokojących szczegółów. W nocy zaginięcia kilku mieszkańców wioski widziało dziwne światła przemieszczające się po klasztorze. Ktoś słyszał odgłosy przypominające prace budowlane, stuktanie młotów, zgrzytanie kamieni. Ale kiedy milicja przyszła sprawdzić rano, wszystko było spokojne i normalne. Najdziwniejsze było jednak to, co znaleziono w kaplicy świętej Agnieszki. Rano po zaginięciu ołtarz był przesunięty o kilkadziesiąt centymetrów ze swojego pierwotnego miejsca. Na posadzce widniały dziwne zadrapania w kamieniu tworzące niezrozumiałe wzory, a w powietrzu unosił się zapach wilgotnej ziemi, jakby ktoś kopał pod podłogą. Władze szybko zamknęły sprawę, dodał pan Józef z goryczą w głosie. Oficjalnie stwierdzono, że trzej mnisi opuścili klasztor z własnej woli, prawdopodobnie uciekając za granicę. Ale nikt, kto ich znał, nie uwierzył w tę wersję. Wieczorem Janusz wrócił do pensjonatu z głową pełną pytań. Historia trzech zaginionych mnichów zaczynała się składać w niepokojący obraz. Podczas kolacji zapytał panią Marię o więcej szczegółów. Czy ktoś kiedykolwiek próbował wyjaśnić, co się stało z tymi mnichami po 1989 roku, kiedy zmienił się system? Zapytał. Pani Maria skinęła głową. Tak, w latach 90. rodziny zaginionych mnichów próbowały wznowić śledztwo, ale akta z tamtego okresu zostały zniszczone lub zaginęły. Porucznik Kowal zmarł w 1985 roku, a większość świadków się rozjechała albo też poumierała. Trzeciego dnia pracy w kaplicy Janusz dotarł do najbardziej uszkodzonej części północnej ściany.
Tynk w tym miejscu był tak zniszczony, że wystarczyło go lekko dotknąć, żeby odpadał całymi kawałkami. Kiedy oczyścił dużą powierzchnię ze starego tynku, jego uwagę zwrócił fragment muru, który wyglądał inaczej niż reszta. Kamienie w tym miejscu były ułożone w odmienny wzór, a zaprawa między nimi miała inny kolor. Była jaśniejsza, jakby nowsza. Janusz, który miał doświadczenie w pracy z zabytkowymi murami, natychmiast rozpoznał, że ten fragment został przemurowany znacznie później niż reszta ściany. Zapukał w mur młotkiem i usłyszał głuchy dźwięk sugerujący, że za kamienną ścianą znajduje się pusta przestrzeń. Serce zaczęło mu bić szybciej. Po 30 latach pracy nauczył się ufać swojej intuicji, a teraz mówiła mu, że natrafił na coś ważnego. Postanowił nie informować od razu opata o swoim odkryciu. Zamiast tego ostrożnie zaczął usuwać zaprawę wokół jednego z kamieni, żeby sprawdzić, czy da się go łatwo wyjąć. Praca szła mu powoli, bo nie chciał uszkodzić konstrukcji, ale po kilku godzinach udało mu się poluzować pierwszy kamień. Za kamieniem ukazała się ciemna przestrzeń. Janusz włączył latarkę i zajrzał do środka. To, co zobaczył, sprawiło, że poczuł dreszcz na plecach. Za ścianą znajdowało się małe pomieszczenie, może 2 metry na 2, w którym leżały jakieś przedmioty. Janusz ostrożnie rozszerzył otwór, usuwając kolejne kamienie. Kiedy otwór był już wystarczająco duży, wcisnął się do ukrytego pomieszczenia. Jego latarka oświetliła scenę, która sprawiła, że zadrżał z wrażenia. Na podłodze małej komory leżały 3 szkielety ułożone w rzędzie, ubrane w resztki habit franciszkańskich. Były to niewątpliwie szczątki 3 zaginionych mnichów. Ale to nie było wszystko. Wokół szkieletów rozmieszczone były przedmioty, które opowiadały straszną historię. Na ścianach komory wyryty był łaciński napis Hic iacent tres fratres qui veritatem quaesierunt. Tu spoczywają trzej bracia, którzy szukali prawdy. A obok szkieletów znajdowały się dokumenty owinięte w woskowany płat, które mimo upływu lat zachowały się w zaskakująco dobrym stanie. Janusz wyszedł z komory i od razu udał się do opata. Ojciec Marcin słuchał jego relacji z coraz bardziej poważną miną, a kiedy Janusz skończył, milczał przez długą chwilę. Wiedziałem, że ten dzień w końcu nadejdzie, powiedział w końcu opat, westchnąwszy głęboko. Przez wszystkie te lata żyliśmy z tą tajemnicą, ale wiedziałem, że prawda w końcu wyjdzie na jaw. Opat Marcin poprowadził Janusza z powrotem do kaplicy i obaj weszli do ukrytej komory. Przy świetle mocnej latarki opat przyjrzał się dokumentom znalezionym przy szczątkach. Kiedy ostrożnie rozwinął pierwszy z nich, jego twarz pobiładła. To dziennik brata Stanisława, powiedział cicho. Opisuje ostatnie dni przed ich zaginięciem. Dokument pisany drżącą ręką opowiadał historię która rzucała nowe światło na wydarzenia sprzed 31 lat. 15 listopada 1978. To może być mój ostatni wpis. Brat Antoni, brat Michał i ja odkryliśmy coś strasznego. Pod klasztorem znajdują się tunele, stare, przedchrześcijańskie. Władze o tym wiedzą i używają tego miejsca do... Nie mogę tego opisać. Próbowaliśmy skontaktować się z władzami kościelnymi, ale nasz list został przechwycony. Dziś wieczorem przyszli po nas. Ukryliśmy się w starym skarbcu za kaplicą, ale słyszymy, jak nas szukają. Jeśli ktoś to znajdzie, niech wie, że nie uciekliśmy. Zostaliśmy zamordowani, bo wiedzieliśmy za dużo. Dalsze strony dziennika opisywały odkrycie podziemnych tuneli pod klasztorem, które były wykorzystywane przez władze komunistyczne i współpracujących z nimi ludzi do działań, których natura nie była jasno określona, ale które wyraźnie były sprzeczne z prawem i moralnością. Trzej młodzi mnisi prowadzeni ciekawością i poczuciem sprawiedliwości zaczęli dyskretnie badać te tunele. Odkryli, że były używane do przerzutu nielegalnych towarów, może nawet do ukrywania więźniów politycznych. Kiedy próbowali ujawnić prawdę, zostali wyciszeni na zawsze. Ostatni wpis jest z 16 listopada, zauważył opat, czytając drżącym głosem. Brat Stanisław pisze, słyszymy, jak przebijają się przez ścianę. To koniec. Niech Bóg ma nasze dusze w opiece i niech prawda w końcu zwycięży. Janusz i opat siedzieli w milczeniu, przetrawiając to, co odkryli. Nie były to szczątki mnichów, którzy uciekli czy zaginęli w wypadku. To były dowody morderstwa sprzed 31 lat. Co teraz zrobimy? Zapytał Janusz. Opat Marcin zamyślił się na długą chwilę. Musimy powiadomić prokuraturę, te trzej młodzi mężczyźni zasługują na sprawiedliwość, nawet jeśli spóźnioną o 30 lat. Prokurator Krzysztof Majewski z Krakowa przybył do klasztoru następnego dnia w towarzystwie zespołu techników kryminalistycznych i eksperta od antropologii sądowej. Majewski był doświadczonym śledczym, który specjalizował się w sprawach z czasów PRL, kiedy wiele zbrodni zostało zatuszowanych przez ówczesny system. Oględziny miejsca zbrodni potwierdziły to, co Janusz znalazł. Trzy szkielety zostały zidentyfikowane jako szczątki zaginionych mnichów na podstawie dokumentów osobistych znalezionych przy ciałach. Ekspertyza antropologiczna wykazała, że wszyscy trzej zginęli w wyniku ran zadanych ostrzem, prawdopodobnie nożem. Ale prawdziwa sensacja przyszła, kiedy eksperci rozpoczęli systematyczne badanie ukrytej komory. Okazało się, że nie była to naturalna wnęka w murze, ale starannie zbudowany schron. Co więcej, prowadziło z niego przejście do szerszego systemu tuneli biegnących pod całym klasztorem. To nie była spontaniczna zbrodnia, wyjaśnił prokurator Majewski podczas konferencji prasowej. Ktoś starannie zaplanował morderstwo tych trzech mnichów i przygotował miejsce ukrycia ich ciał.
Wskazuje to na zaangażowanie osób mających dokładną wiedzę o architekturze klasztoru. Śledztwo prokuratury ujawniło kilka istotnych faktów. Po pierwsze, akta dotyczące zaginięcia mnichów z 1978 roku rzeczywiście zostały zniszczone, ale nie przez przypadek. Było to celowe działanie mające zatrzeć ślady zbrodni. Po drugie, kilku mieszkańców okolicy, którzy w 1978 roku byli jeszcze dziećmi, pamiętało dziwne nocne aktywności wokół klasztoru w tamtym czasie. Szczególnie ważne okazało się zeznanie pana Mariana Kowalskiego, który w 1978 roku był 13-letnim chłopcem mieszkającym w wiosce. Kowalski pamiętał, że jego ojciec, będący pracownikiem klasztoru, został pewnej nocy wezwany do pracy przy pilnej naprawie. Następnego dnia ojciec wrócił do domu bardzo poważny i zmartwiony, a kiedy chłopiec zapytał, co się stało, usłyszał tylko: niektóre rzeczy to nie są sprawy dla dzieci. Ojciec Mariana Kowalskiego zmarł w 1995 roku, ale przed śmiercią powiedział synowi coś, co przez lata intrygowało Mariana. Gdyby kiedykolwiek znaleziono tych trzech młodych mnichów, pamiętaj, że oni nie uciekli. Byli dobrymi ludźmi, którzy wiedzieli za dużo. Śledztwo ujawniło również, że w 1978 roku w okolicy działała grupa ludzi powiązanych z aparatem bezpieczeństwa PRL, która zajmowała się rozwiązywaniem problemów związanych z działalnością opozycyjną. Grupa ta mogła być odpowiedzialna za wiele niewyjaśnionych zaginięć i śmierci z tamtego okresu. Jednak większość członków tej grupy zmarła lub zniknęła w latach 90., co sprawiło, że ustalenie dokładnych szczegółów zbrodni stało się niemal niemożliwe. Śledztwo zostało zakończone z powodu przedawnienia i braku możliwości postawienia komukolwiek zarzutów. Dla rodzin trzech zaginionych mnichów odkrycie prawdy było jednocześnie ulga i odnowionym cierpieniem. Przez 31 lat żyli z nadzieją, że ich synowie, bracia, kuzyni może gdzieś żyją. Teraz ta nadzieja została brutalnie rozwiana, ale jednocześnie rodziny dowiedziały się, że ich bliscy nie byli dezerterami czy zdrajcami, tylko bohaterami, którzy zginęli za swoje przekonania. Funeral trzech mnichów odbył się w katedrze krakowskiej w obecności tysięcy osób. Kardynał Stanisław Dziwisz celebrował mszę świętą, podczas której powiedział: Ci trzej młodzi mężczyźni zginęli, bo mieli odwagę szukać prawdy w czasach, kiedy prawda była niebezpiecznie. Ich śmierć przypomina nam, że godność człowieka jest warta największych poświęceń. Po pogrzebie w klasztorze w Tyńcu została utworzona specjalna kaplica pamięci trzech mnichów. Janusz Kowalski, którego odkrycie doprowadziło do ujawnienia prawdy, został poproszony o ukończenie renowacji pierwotnej kaplicy świętej Agnieszki, ale tym razem z specjalną tablicą pamiątkową. Tablica nosi napis: W pamięci braci Antoniego Kowalczyka, Stanisława Mazura i Michała Nowickiego, Mnichów, którzy zginęli w 1978 roku za poszukiwanie prawdy. Niech ich poświęcenie przypomina nam o wartości odwagi i sprawiedliwości. Historia odkrycia w klasztorze zyskała rozgłos międzynarodowy jako przykład tego, jak nawet po wielu dekadach prawda może wyjść na jaw. Sprawa została udokumentowana przez historyków zajmujących się przestępstwami okresu komunistycznego w Polsce. Janusz Kowalski stał się lokalną sławą, ale sam mówił skromnie o swojej roli. Ja tylko robiłem swoją pracę. To oni, ci trzej młodzi mnisi, są prawdziwymi bohaterami. Mieli odwagę przeciwstawić się złu, nawet wiedząc, że może ich to kosztować życie. Odkrycie Janusza doprowadziło także do dokładniejszego zbadania historii klasztoru w Tyńcu. Historycy odkryli, że system tuneli pod klasztorem został pierwotnie wybudowany w średniowieczu jako ukryte przejścia na wypadek oblężenia. W XX wieku tunele te były wykorzystywane przez różne grupy. Podczas II wojny światowej przez ruch oporu, a później przez władze komunistyczne do działań, o których charakter można się tylko domyślać. Jednym z najbardziej poruszających aspektów tej historii było to, jak społeczność lokalna zareagowała na odkrycie prawdy. Mieszkańcy Tynka i okolic, którzy przez dziesięciolecia żyli z podejrzeniami i plotkami, w końcu mogli przystąpić do procesu żałoby i reconciliation. Pan Józef Król, właściciel restauracji, który pamiętał pierwotne poszukiwania, powiedział: Przez wszystkie te lata wiedzieliśmy, że oficjalna wersja to kłamstwo. Teraz możemy w końcu godnie upamiętnić tych trzech młodych ludzi. W 2010 roku, rok po odkryciu, w klasztorze została zorganizowana specjalna konferencja naukowa poświęcona represjom wobec duchowieństwa w okresie PRL. Uczestniczyli w niej historycy, socjologowie i przedstawiciele Kościoła z całej Polski. Podczas konferencji profesor dr habilitowany Jerzy Kłoczowski z KUL przedstawił referat Patergach Męczennicy czasów współczesnych, przypadek trzech mnichów z Tyńca, w którym umieścił ich historię w szerszym kontekście prześladowań religijnych w komunistycznej Polsce. Historia braci Antoniego, Stanisława i Michała, mówił profesor, przypomina nam, że w każdej epoce znajdują się ludzie gotowi zapłacić najwyższą cenę za swoje przekonania. Ich odkrycie po tylu latach jest przypomnieniem, że prawda, choć może być długo ukrywana, w końcu zawsze wyjdzie na światło dzienne. Janusz Kowalski kontynuował pracę przy renowacji innych części klasztoru, ale nigdy nie znalazł niczego tak dramatycznego jak ukryta komora z trzema szkieletami. Jednak jego doświadczenie w Tyńcu zmieniło jego podejście do pracy. Zaczął się specjalizować w renowacji obiektów zabytkowych o trudnej historii, pomagając ujawniać sekrety przeszłości ukryte w murach starych budynków. Każdy zabytkowy budynek ma swoją historię, mówił Janusz podczas wywiadów z dziennikarzami. Czasami ta historia jest piękna, a czasami tragiczna.
ale zawsze warto ją poznać, bo tylko poznanie prawdy pozwala nam się z nią pogodzić. W 2012 roku Janusz otrzymał odznaczenie Zasłużony dla Kultury Polskiej za swój wkład w ochronę dziedzictwa historycznego. Podczas ceremonii w Warszawie minister kultury podkreślił, że odkrycie Janusza było przykładem tego, jak zwykli obywatele mogą przyczynić się do ujawnienia ważnych fragmentów polskiej historii. Klasztor w Tyńcu stopniowo wrócił do normalnego funkcjonowania, ale z nową świadomością swojej historii. Mnisi zdecydowali się otworzyć części podziemnych tuneli dla zwiedzających, tworząc muzeum poświęcone historii klasztoru i pamięci trzech zamordowanych braci. Muzeum stało się popularnym miejscem pielgrzymek, szczególnie dla młodych ludzi pragnących lepiej zrozumieć historię Polski. Przewodnicy opowiadają o życiu klasztornym przez wieki, ale szczególny nacisk kładą na historię trzech mnichów, którzy zginęli za swoje przekonania. Opat Marcin Nowak, który przewodził klasztorowi podczas odkrycia, mówił często: historia braci Antoniego, Stanisława i Michała nauczyła nas, że nie możemy być obojętni wobec zła. Ich poświęcenie przypomina nam o naszym obowiązku świadczenia o prawdzie, nawet gdy jest to trudne. W 2015 roku, w szóstą rocznicę odkrycia, w klasztorze została odsłonięta specjalna ściana pamięci poświęcona wszystkim ofiarom represji politycznych w Polsce. Na ścianie umieszczono imiona setek duchownych, którzy zginęli lub zostali więzieni za swoje przekonania w okresie PRL. Imiona trzech mnichów z Tyńca zajmują centralne miejsce na tej ścianie jako symbol wszystkich, którzy zapłacili najwyższą cenę za wierność swoim ideałom. Dziś, 15 lat po odkryciu, historia trzech mnichów z Tyńca jest nadal żywa w pamięci Polaków. Jest przypomnieniem o tym, jak ważne jest poszukiwanie prawdy, nawet gdy wydaje się ona pogrzebana na zawsze. Janusz Kowalski, teraz już na emeryturze, nadal mieszka pod Krakowem. Często wraca do klasztoru w Tyńcu nie jako robotnik, ale jako pielgrzym. Modli się w kaplicy, którą remontował, i wspomina dzień, kiedy jego młotek napotkał opór kamiennej ściany, ukrywającej prawdę sprzed 31 lat. Czasami myślę, że to nie ja ich znalazłem, mówi Janusz. To oni mnie znaleźli. Czekali przez wszystkie te lata, żeby ktoś odkrył prawdę o ich śmierci. Jestem wdzięczny, że mogłem być tym narzędziem w ręku opatrzności. Historia trzech mnichów z Tyńca pozostaje jedną z najbardziej poruszających opowieści o odkryciu prawdy historycznej we współczesnej Polsce. Jest dowodem na to, że nawet po dziesięcioleciach prawda może zostać ujawniona dzięki przypadkowi, determinacji i odwadze zwykłych ludzi. A w klasztornych murach, gdzie przez wieki rozbrzmiewały modlitwy pokoleń mnichów, dziś znajduje się także miejsce pamięci trzech młodych mężczyzn, którzy wykazali się odwagą w poszukiwaniu prawdy i zapłacili za to najwyższą cenę. Ich historia przypomina wszystkim odwiedzającym, że wartości warte są poświęceń, a prawda, choć może być długo ukrywana, w końcu zawsze zwycięża.